Cztery wnioski po niesamowitym zwycięstwie Chelsea nad PSG w finale klubowych mistrzostw świata. Co stało się z piłkarzami Enrique, że totalnie przepaliło im styki, jak wielki był Cole Palmer i kto jeszcze tego wieczoru zapisał się w historii. Przypomnę, że jeśli chcecie być na bieżąco z meczami, to polecam Wam zaobserwować mój profil. Po pierwsze, to jest szok, to jest wielki sukces Chelsea i Enzo Mareski, który w rok awansował do Ligi Mistrzów, wygrał Ligę Konferencji, a teraz wyciągnął dłoń po klubowe Mistrzostwo Świata. Do tego zrobił to w finale z PSG, które przecież jeszcze kilka dni temu wydawało się niezniszczalne. Oczywiście absolutnym królem wieczoru był Cole Palmer, jego dwa gole i asysta do 45 minuty to jest coś fenomenalnego. Może i Anglik wiosną w Premier League był dość niemrawy, ale tutaj pokazał, że ma w sobie szósty zmysł. Jego markowanie strzału, nabieranie obrońców i dźwiganie drużyny w wielkich meczach jest czymś wybitnym, jak na 23-latka. Po drugie, chyba najlepszy mecz w karierze rozegrał Robert Sanchez. Jego interwencje przy strzałach Doué albo Dembele nie pozwoliły PSG nabrać rozpędu. On po prostu co chwilę tłamsił ich nadzieję. Kilka kluczowych interwencji miał też Cucurella. Ogólnie Chelsea jako zespół grała dojrzale, a jej pressing w takim upale był imponujący. Kolejny gol João Pedro znowu potwierdził, że Chelsea dokonała świetnego zakupu. Po trzecie, PSG miała 66% posiadania piłki, ale nie przekładało się to na jakieś wielkie sytuacje. Totalnie zawiódł Dembele, dla którego ten mecz mógł być dźwignią do złotej piłki. Zawiódł też João Neves, który na końcu pociągnął Cucurellę za włosy i dostał czerwoną kartkę. Nerwy piłkarzom PSG puściły też po meczu, szczególnie styki przegrzało Donnarummie. To pokazuje, że ten turniej w Stanach wcale nie był od pierwszym lepszym turniejem. Wszyscy podchodzili do niego niesamowicie poważnie. Szkoda, że PSG grało kapitalny turniej, ale na końcu nie zachowało klasy. Po czwarte, Chelsea zarobiła w Stanach aż 114 milionów dolarów. Pewnie jesienią przyjdzie zapłacić jej cenę w postaci kontuzji i zmęczenia, ale ogólnie nie ma sensu teraz kreślić ciemnych scenariuszy. To jest ich wielka chwila. Mówimy przecież o najmłodszym zespole na tym turnieju. O drużynie, która modelowana jest w zupełnie inny sposób niż reszta i sam jestem ciekaw, co z tego eksperymentu docelowo wyjdzie. Bo to, że ta drużyna nie powiedziała ostatniego słowa, to więcej niż pewne.